Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Dzień dobry. Gościem w studiu Radia Wilno jest dzisiaj pan Jan Mincewicz, polityk i muzykolog, działacz społeczny, wicemer rejonu wileńskiego, założyciel i kierownik zespołu pieśni i tańca Wileńszczyzna. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Reprezentacyjny polski zespół pieśni i tańca Wileńszczyzna w niedzielę jedenastego września świętował jubileusz trzydziestopięciolecia. Jubileuszowy koncert odbył się w Wileńskim Teatrze Narodowym Opery i Baletu. Co zaprezentowali państwo widzom?
Zaprezentowaliśmy nasz jubileuszowy koncert, który się składał z dwóch części. W pierwszej części był żołniersko-patriotyczny program Raduje się serce. W drugiej części był już taki czysty jubileuszowy, czyli wystąpili tam zarówno nasi aktualni członkowie zespołu, jak też weterani, tancerze, chórzyści i nasz młodszy narybek, nasza przyszłość.
Czy koncert był jedynym punktem programu obchodów jubileuszu zespołu?
No, jubileusz i obchody jubileuszu trwają nadal, czyli jednym z takich momentów najbliższych to będzie w najbliższą niedzielę o godzinie trzynastej trzydzieści w Kościele Świętego Ducha będzie msza święta w intencji zespołu, czyli na podziękowanie za te trzydzieści pięć lat i na uproszenie błogosławieństwa na dalszą drogę.
Wiem, że bilety na koncert zostały rozprzedane na długo przed koncertem.
Tak.
I były rozpowszechniane za pośrednictwem litewskich sieci operatorów, tak? Sprzedaży biletów.
Znaczy sprzed-, sprzedaż biletów prowadziły kasy teatralne i również mieliśmy część biletów u nas, rozpowszechnialiśmy we własnym zakresie.
Tak zwane wyjściówki zaproszenia.
Tak.
Na scenach wileńskich zespół nie występuje zbyt często. Dlaczego, panie doktorze?
Każdy występ, szczególnie taki galowy występ, jest związany przede wszystkim z dużym nakładem kosztów. Nawet ten sam program, gdyby powtórzyć znowu, to byłaby znowu kwestia wynajmu sali, a to są ogromne pieniądze, sali odpowiedniej. A my teraz w Wilnie poza operą nie mamy odpowiedniej koncertowej sali. Kiedyś był Pałac Sportu, który służył bardzo dobrze dla masowych takich imprez koncertowych i estradowych, i, i, i ludowych, i różnych innych. Dzisiaj żadna z tych sal, ani, ani Kompensa, ani, ani różne inne, to są sale tylko albo sportowe, stricto sportowe, albo tak jak kompensa, to raczej dostosowane do jakichś towarzyskich spotkań, do balów, tylko nie do koncertów, bo nie ma żadnego podniesienia krzeseł. W drugim rzędzie już nie widać za pierwszym rzędem, co się dzieje na scenie i tak dalej. No, teatr opery jest bardzo dobrą sceną, najlepszą sceną, no tylko że najdroższą jednocześnie.
Zespół często występuje za granicą, między innymi w Polsce, chyba raczej powiem głównie w Polsce. Rozumiem, że z tego powodu, z powodu sponsorów, ponieważ strona przyjmująca, przyjmująca pokrywa koszty.
Tak, tak, dokładnie.
Jak wyglądało lato kierownictwa i członków zespołu? Minęło pod znakiem pracy i prób?
Jeżeli możemy mówić o lecie, to tylko w, w dwa tysiące piętnastym roku. W tym roku lata my nie mieliśmy, <laughs> niestety. Nie miałem ni jednego tygodnia urlopu. Całe lato poszło na przygotowanie się do jubileuszu.
Departament Mniejszości Narodowych podzielił w tym roku czterdzieści tysięcy euro pomiędzy dwudziestoma jeden zespołami, które ubiegały się o wsparcie. I tylko pięć zespołów nie uzyskało dofinansowania, w tym Wileńszczyzna. Jak pan uważa, dlaczego?
Znaczy, zgłosiło się dwadzieścia sześć zespołów. Prośby dwudziestu jednego zespołu uwzględnione zostały, a pięć odrzucone. Pięć odrzucone w tej liczbie Wileńszczyzna. Nie podano powodu dlaczego. Interesowałem się osobiście w departamencie i też nie uzyskałem odpowiedzi.
A jakie są pana przemyślenia na ten temat?
A ja nie, nie zbieram się wróżyć, bo nie, nie jestem cyganką, która może wywrócić, że co, co było, co będzie. Opieram się na konkretnych materiałach, odpowiedziach,
Których pan nie uzyskał jednak, których nie...
których nie uzyskałem. Uzyskałem tylko konkretnie, że odmówiono.
Plany Wileńszczyzny na najbliższe półrocze. Planują państwo jakieś wojaże, wyjazdy zagraniczne, występy?
No prawdopodobnie w Wilnie będziemy mieli występ z okazji jedenastego listopada, czyli no już nie za długo. Ale jak to będzie zorganizowane, gdzie i przez kogo, to jeszcze konkretnie nie wiem. Na dalsze plany, no to musimy na razie, na razie poczekać, musimy troszkę ochłonąć i odpocząć od tego maratonu jubileuszowego. Nie tylko tego maratonu, który był w niedzielę w Wilnie i nam przeszkodził wszystkim, a szczególnie widzom, ale i tego maratonu naszego, maratonu szykowania się do jubileuszu.
Czyli teraz jest okres nieco lżejszy dla pana jako kierownika i dla członków zespołu.
No teraz na pewno musimy trochę odpocząć, zresztą musimy, mamy ten przymusowy odpoczynek, dlatego że w sali, w której trzydzieści pięć lat trenowaliśmy, wtedy, kiedy za sowieckich czasów powstał, powstał nasz zespół, nas nie bano się, obawiano się, polski zespół, co to za dziwoląg taki. I zamykano przed nami drzwi.
To nas przyjęła piąta szkoła na Antokolu. W ten czas tak ona się nazywała, dzisiaj Lelewele. Był pan Wacław Baranowski dyrektorem i gościnnie nas przyjął pod swoje skrzydła. I od tamtych czasów tam właśnie ćwiczymy. Ćwiczyliśmy dokładniej. Bo kilka dni przed jubileuszem nie dano nam przeprowadzić nawet ostatniej próby przed koncertem. Wymówiono salę, wymówiono nam wstępu i żeby nas tam więcej nie było. Oczywiście nie przez panią Edytę Zubel, która do ostatnich czasów była tam dyrektorem, tylko już szkoła Lelewele jest sama lokatorem u obecnych gospodarzy. Czyli od pierwszego września tam szkołę przejęła już inna władza, inna szkoła i tylko dopóki remont trwa na Minties, na Żermunach, to jeszcze tamta szkoła Lelewele na prawach lokatora znajduje się. A nam już odmówiono od razu, że, że już nasz, nasze tam przyjście, nasz pobyt, nasze trenowanie niepożądane.
A odmowa nastąpiła ze strony administracji progimnazjum na Antokolu czy administracji samorządu miasta Wilna,
Nie, ze strony progimnazjum.
które się już poczuło właścicielem tej placówki?
Tak, tak, tak.
Niestety. Rozumiem, że pan doktor śledzi całą sytuację związaną z niełatwą sytuacją, w jakiej znalazła się szkoła Lelewela. Piątka.
No tak, tak. Przeżywaliśmy to razem, bo, bo nawet jeżeli nie z jakichś innych względów, to nawet i z tego względu, który właśnie nastąpił, bo obawialiśmy się też o swój lokal. Ale, ale i tak niesprawiedliwie się dzieje z tą szkołą, no bo wiadomo, że teraz nie tylko nam, powiedzmy, jeżeli w, w innej jakiejś szkole znowu rozmieścić się z naszą pracą, to nie ma, nie ma tutaj już żadnej polskiej szkoły na tym terenie, na tej linii, tak jak pani Adamowicz słusznie pisała, że od, od początku Wilna, czy od Niemenczyna nawet można powiedzieć, i do dworca kolejowego wileńskiego nie ma polskiej szkoły na tej trasie.
Ogromna dzielnica, ogromna przestrzeń, a bez szkoły mniejszości narodowych.
Tak.
Ale walka ciągle trwa i chyba większość jeszcze ma nadzieję.
Nadzieja zawsze umiera ostatnia.
Ostatnia. Panie merze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Przypominam, że gościem dzisiejszej rozmowy dnia był pan Jan Mincewicz, polityk i muzykolog, działacz społeczny, wicemer rejonu wileńskiego, założyciel i kierownik zespołu pieśni i tańca Wileńszczyzna. Słuchaczom Radia Wilno dziękuję za uwagę. Przypominam, że audycja Rozmowa Dnia jest emitowana w Radiu Wilno od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści. Rozmowy dnia są powtarzane w Radiu Wilno o godzinie czternastej trzydzieści i siedemnastej trzydzieści, a także są dostępne na kanale YouTube. Beata Naniewicz, do usłyszenia, miłego dnia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.